Przekładnia zębata składa się z minimum dwóch kół zębatych przenoszących moment obrotowy. Rozróżnia się przekładnie o zazębieniu zewnętrznym, jak i wewnętrznym. Przekładnia powinna być tania w produkcji i eksploatacji, niezawodna, posiadać mały stosunek masy do przenoszonej mocy. Natomiast przekładnia zwiększająca prędkość to multiplikator, a przekładnia zmniejszająca prędkość nazywana jest reduktorem. Natomiast multiplikator zmniejsza moment obrotowy przenoszony przez przekładnię, gdy reduktor go zwiększa. W poprawnym działaniu przekładni ważne jest smarowanie kół odpowiednim olejem. Przekładnie mogą być cięgnowe, ślimakowe, daszkowe, cierne, różnicowe, stożkowe, łańcuchowe o zębach skośnych, walcowe o zębach prostych, planetarne.